Nasze owieczki zakończyły już pracę na tym podwórku, gdzie były przez, jeju, chyba, nie wiem, z 2 miesiące były. Może trochę mniej. Poszło im dużo szybciej sprzątanie tutaj, niż mi się wydawało. Zrobiły robotę. No i dzisiaj jadą już najpierw do fryzjera, a później na tamtą kwaterkę u wujka, gdzie były wcześniej. Przyjechały, tutaj są 3 w tym transporcie. Mają włączoną klimę, muszą sobie chwilkę poczekać. A 2 już są wcześniej przywiezione, brudasy. Ja się stresuję bardziej niż te owce. Mi takie ostrzyżenie zajmowało 1,5 godziny. Jedną owcę. Laura, dobrze pan strzyże? Co? <laughs> Laurko. Fajnie, co? To robota.
Co tutaj masz nagrać, bo to
Ale tak byłam ciekawa, czy one będą chude, czy takie tłuste, ale są tłuściutkie. Takie akuratne. <laughs> Jak ona ma minę. Biedna. <laughs> Help.
Pokaż.
Udało się. Owce się sadza na zadku, wtedy są bardzo grzeczne. One wtedy drętwieją jakby. Są takie z tego unieruchomione. O, ta ma jaki brzuch kudłaty. Powinno być pokryte wszystko.
Nie. Barana można jeść? A tu robi jakieś ojce. Za tydzień.
No ale widzisz, zaklejone gorzej strzyc.
No jasne, bo one trzymają, ta wełna się tak nie rozrywa.
Później jak takie, to już do samochodu trzeba wrzucić. I tyle.
Ale tłuściutkie są, naprawdę.
I od razu to.
Tam już się wypasły na tym podwórku. Teraz u wujka dobrze pojedzą.
No i wujka się na czujkach wypasła. No to ja jeszcze ogólnie samochód przyjadę.
Babcia jaka zaciekawiona. Ale tłuściochy. Ja tak się zastanawiałam, czy one nie będą chude pod tą wełną. No ale dziennie zżerają wiadro treściwej paszy, więc... I gotowa. A to jest kluska. Lecę, bo chcę. Lecę, bo życie jest złe. Czy są pieniądze, czy nie?
Dziku.
Ostrzyc trzeba się. Gdzie one? O, uciekły aż w daleki kąt.
Trauma. Pierwszy raz.
A no? Pierwszy raz ostrzyżone biedactwo. Nie bójcie się, owcy! Owcy! Owieczki przyjechały na miejsce, ale jeszcze muszę je najpierw polać preparatem na muchy. Polewam dziewczyny i chłopaka, żeby muchy ich nie gryzły. Ty, Laurko, to już tutaj nie idź. O, będą teraz takie brzydkie.
Ale trudno. O, psasa. O, fajnie, idealnie. Stoją tak nieruchomo. O. Owce, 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 owce. Owce, owce, owce. Owce, owce, owce. <laughs> O, golasy! Ale wyżera. Wołaj owce.
Owce tutaj jest i kała, taka i siema, o, tutaj.
Jest taka pycha trawa i pycha krwawnik, chrzan, wszystko tu jest, ale wcinają.
I obok.
No, widać, że one już wszystkie mają rójkę, coś koło rójki, bo
Tutaj jest śnieg.
no widać. Dawno nie miały takiej soczystej trawki, bo tam wszystko naprawdę wyjadły, bardzo ładnie wysprzątały. Tłuściutkie, fajne. Ładne dziewczyny. Akurat Kazik najchudszy jest, bo ma teraz dużo pracy. <laughs> Trochę wyglądają jak zombie jakieś krwawe.
Mama, tato.
Dobra, wypasik. Laurka, idziemy.
Pa.
Pa, owieczki.
Pa. O, Gigi, Nina.
Fajna trampolina?
Tak, o, tak, Gigi.
Jak się skacze na trampolinie? Dzisiaj będę robiła ocet jabłkowy.
Mamo!
Potrzebujemy do tego jabłek takich niepryskanych, najbrzydszych, takich, że widać, że one są po prostu naturalne, z takiego starego sadu najlepiej.
Mama, daj!
Postaram się zrobić 4 takie słoje. Słoje trzeba wyparzyć i to tyle. Trzeba pokroić teraz te jabłka. Z całego jabłka wyrzucamy tylko ogonki, te zdrewniałe, a reszta pestki, gniazda nasienne, łupiny, wszystko można tak.
A idzie?
A ty, babciu, kiedyś nie robiłaś octu jabłkowego?
Kiedyś nie robiłam.
Mamo, nie ma.
Nie.
Daj tysiąc.
Dobra, ja się zabieram najpierw za krojenie.
Kiedyś
Mama, daj!
No trzymaj za rączkę dwiema łapkami. O tak o. O. A tu jest mama, która kroi jabłka.
jabłuszko. No, no. I powiesz, jak wpadła gruszka do fartuszka, a za gruszko dwa jabłuszka. O, to tak nie kryj, bo tak nie nagrywa się. No.
A śliweczka spać nie chciała, bo jeszcze była niedojrzała. O, to tak same siebie nagrywasz, to mamę nagrywaj.
Widać słoik, jak wpadają do niego jabłuszka.
Tak. Tutaj ja jestem. Hello, to ja.
Robaczywe jabłko, to znaczy, że jest ekologiczne.
Mama, a tam baka.
Masz tam robaka, no.
Usza się.
Rusza się. Znaczy wystawił dupkę albo głowę. Nie wiem, gdzie ma robak co. Nagrałaś go?
Tak.
O, ty mi podajesz jabłka i nagrywasz, ale jesteś super pomocna.
Ale to robaczliwe.
Nie. Nakroiłam 4 słoje jabłuszek i teraz jabłka te trzeba zalać wodą z cukrem. Ja dałam na litr wody 3 łyżki cukru. Przegotowałam to, to zrobiłam wczoraj, to już sobie ostygło. I teraz tym...
No.
Chciałaś wylać tą wodę?
Chciałam podlewać
Co podlać?
kwiaty. Ale nie brałam, nie, ale myślę, a może do czego potrzebne.
O matko. <laughs>
Bo od wczoraj stoi.
No od wczoraj, no bo to ma być ostudzone.
No.
W ogóle jabłek najlepiej jest nie myć, bo na jabłkach na skórce są różne drożdże, które
No ale to myła.
ten... Ale to się nie myje głównie takich jabłek z drzew, a takie opadnięte, no to troszeczkę można opłukać. Ja opłukałam, bo to były takie zbierane. Zalewam teraz to wodą z cukrem. Potem każdy trzeba przykryć jakąś serwetką, szmatką, gazą, tylko że jak będzie gaza, to będą meszki się zbierały i trzeba to odstawić na trochę czasu
No ile?
do ciepłego, ciemnego miejsca. Jeszcze się zastanawiam, gdzie mam takie miejsce.
A do pieca.
No i trzeba to też codziennie troszkę przemieszać, poruszyć.
Mama, a ja.
Będzie pić.
Nie ma to jak zacząć tydzień od zabawy w ganianego z krowami. Robimy już czwarte kółko. Dzisiaj pracujemy przy drzewie i na przyczepkę załadował nam się taki gość, trociniarka. Mało co nie trafiła do piwnicy z drewnem. To jest jeden z największych motyli w Polsce. To znaczy będzie z niego. One żyją w spróchniałym drewnie na tym etapie, kiedy są taką gąsienicą. I mamy tutaj tą naszą starą kosztelę, którą już Karol pociął w tym roku. I tak myślę, że wpuszczę ją tutaj do środka tej starej koszteli. Niech ona tam sobie... No co tam, nie podoba się? Halo? Trociniarka, masz tu trociny, no to właź. Hej. No co jest? <laughs> Właź. O. Musi ci się tutaj spodobać. Oby cię kozy nie rozdeptały. Zakop się tam. Tam jakiś... O, jeszcze muszla tu jest w dodatku. No. O, pasuje. Śliczna jest, przepiękna. Jest normalnie wielkości palca wskazującego, no nie? <laughs> Ogromna. O. Pewnie gdzieś tam się wryje w środek. Wygryzie sobie paszczą. Nawet nie brałam jej na rękę, bo nie wiem, czy ona w ogóle nie ugryzie. Będzie z niej taki szary, niepozorny motyl. Nie wiem kiedy. Może w przyszłym roku? Czy on, nawet szczerze powiem, że nie wiem nic o tym gatunku. Wiem tylko, że to trociniarka. Jakaś tam czerwcówka czy coś w tym stylu. Nieważne. Mogłam ją dać pajączkom swoim do zjedzenia, ale szkoda mi jej. Niech sobie żyje. Chyba się wgryza w to próchno. No dobrze, poradzi sobie. Tutaj w tamtym roku też znaleźliśmy coś takiego ogromnego. Tylko troszeczkę w innych kolorach. Więc mamy tutaj, żeby tylko jakiś szpak nie przyleciał, czy ktoś tam jej nie zeżarł. Specjalnie ją tu niosłam. Nasza stara kosztela. O kurczę, moja butelka. Zgubiłam ją ostatnio. Dobra. Pieńki pozbieramy. A ten pniak zostaje do skakania dla kóz. Żeby miały gdzie sobie pobrykać. Więc trociniarka może tutaj przetrwa. Ale się fajnie wgryza, już w połowie wlazła w to próchno.
Wczoraj, mam nadzieję, udało się zacielić niebieską. Miała taką ewidentną rójkę, wszystko poszło jak należy. Florka, nie wiem czy mówiłam, Florka jest już, zaczęła trzeci miesiąc ciąży. Będzie miała jałóweczkę prawdopodobnie. Tak, była kryta nasieniem seksowanym, czyli już chyba o tym mówiłam nawet. Czyli jak się kryje takim nasieniem, to oznacza, że wybiera się jakby płeć cielaka. I oczywiście chciałam jałóweczkę, no i na USG wyszła jałóweczka. Więc Florka gdzieś tam chyba gdzieś na marzec ma mieć cielaczka, cieliczkę, a niebieska, no jak wczoraj była pokryta, to gdzieś tam w maju, dobrze liczę, co jest wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, nawet w czerwcu, no. To nic, to akurat na sezon serowy i fajnie, aby się udało i wszystko szczęśliwie. O, to tak się chciałam pochwalić pięknymi dziewczynami. Póki co na razie obie są dojone. Pięknie dają mleczko. Wczoraj nawet woziłam do badania i pani powiedziała, że takie wyniki, bo woziłam krowie mleko i kozie. Tak badamy co 2 tygodnie. To pani w laboratorium powiedziała, że takie wyniki się rzadko zdarzają, tak dobre, tak niska somatyka, tak mało bakterii i tak dalej, więc mamy naprawdę świetnej jakości mleczko. Więc tylko się chwalić, krówki chwalić. Nie ma tego mleka jakoś bardzo dużo, ale i tak jestem zadowolona. No i tu jeszcze ktoś tam zauważył, że niebieska już jest prawie ku końcowi laktacji, a jeszcze nie była pokryta. Tak, ta osoba ma rację. Niebieska się wycieliła w styczniu i nie była dotąd pokryta, ponieważ zależy mi na tym, żeby mieć mleko nie zimą, zimą sobie odpocząć, tylko mieć mleko na sezon letni, wakacyjny.
O, niebieska jak jest w ogóle. O, MK powiedział, że
I dlatego ona takiej zostało przeciągnięty ten sezon między wycieleniami.
To nie było dlatego, że jakieś zaniedbanie czy coś, tylko nam zależy, żeby mieć mleko na lato po prostu.
Ciemno jak liść.
Bo w tym roku już doiłam całą zimę, nie odpoczywałam ani jednego dnia od serów i <laughs> troszkę się przyznam, że już mam dość. Już pod koniec. Teraz pod koniec lata, już ona się boi, bo wczoraj była łapana do inseminacji. Daj jej spokój.
Dobrze, i pewniki dobrze leżą.
A jeszcze mam dla was jeszcze niespodziankę, dziewczyny. A ty co? O, tutaj niebieska nasypała piachu i teraz nie chce tego dojeść. No to niech sobie leży tak. Nasz samochód to jest już w ogóle dojarkowóz, owcowóz, <laughs> wszystkowóz. Po prostu. Już on jest tak dojechany, że... Byś, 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 byś. Babcia wam nakroiła dyń. Oczywiście jak niebieska podeszła, to już Florka nie podejdzie. Aha, już ona ucieka, bo się boi.
No nikt cię nie goni.
Nikt cię drugi raz nie będzie inseminował, człowieku. Jak one kochają dynię. Piękna jest Florcia. Przepiękna. Ta jej maska.
Nie.
Te skarpety. Getry w sumie.
Nie, nie.